Witamy po przerwie. Szanowni słuchacze, przypominamy, że dzisiaj zgromadzili się przed mikrofonami sami panowie i rozmawiamy na temat kobiet. Mężczyźni kobietom. W pierwszej części naszego spotkania panowie przedstawili, powiedziałabym, że kobiety w samych superlatywach i to pięknie, bo tak zapewne jest. A teraz chciałabym zapytać tych młodych mężczyzn, co panowie najbardziej cenicie w płci pięknej? Co cenicie najbardziej? Jak myślicie? Wygląd? Charakter? Uroda? Sposób bycia? Proszę bardzo.
Ja najbardziej cenię w kobietach tą empatię, taką empatyczność w stosunku do, czy w rodzinie, do młodszych krewnych, czy też nawet widzimy to w życiu takim klasowym, że dziewczyny raczej bardziej się angażują właśnie w takie akcje charytatywne i społeczne. I właśnie cenię to, że potrafią dostrzegać te dobre cechy i też potrafią i chcą pomagać.
Bardzo ładnie to ująłeś. Dziękuję ci bardzo za to, bo to jest taki, myślę, punkt też zaczepienia. Rzeczywiście, czyli nie tylko wygląd, ale to, co robią, a więc sposób bycia, działania. Dawid, a ty co najbardziej cenisz w płci pięknej?
Najbardziej w kobietach cenię opiekuńczość, wytrwałość oraz samo to, że są, samą ich obecność, bo często jakby sama obecność kobiety jest ważna w życiu mężczyzny.
A chcesz mi, Dawidku, powiedzieć, że w ogóle nie interesuje cię wygląd zewnętrzny?
To zależy, jaka to jest kobieta. Jakby interesuje mnie wygląd zewnętrzny mojej dziewczyny, ale nie interesuje mnie wygląd zewnętrzny mojej babci i mamy.
Rozumiem. A na co na początku patrzysz? Czy tylko na wygląd, czy na przykład patrzysz na charakter, a wygląd jest sprawą drugorzędną?
Myślę, że raczej każdy na samym początku zwraca uwagę na wygląd, bo mimo wszystko jest to pierwsze, co widzimy w drugim człowieku. Jakby potrafimy zobaczyć, jak ktoś wygląda, ale nie od razu potrafimy poznać jego charakter.
To prawda. Panowie, zgadzacie się z kolegą? Sławek, czy ty się zgadzasz ze swoim kolegą z klasy? Czy wygląd jest ważny na początku?
No ja uważam, że wygląd nie jest najważniejszy na początku, ponieważ przede wszystkim liczy się ten charakter.
Ale Sławek, zanim poznasz ten charakter, to najpierw widzisz piękną kobietę. Chociaż wszystkie kobiety są piękne, prawda panowie?
Oczywiście, że tak.
<laughs> Tak też myślałam.
Sławek, czyli dla ciebie charakter, tak?
Tak.
Mhm. Dawid, a dla ciebie?
No przede wszystkim charakter gra główną rolę, ale gdy poznajemy się, no to jednak zwracamy uwagę na wygląd drugiej połówki, tej drugiej osoby. Ale na przykład osoby poznane w dzieciństwie, przyjaciółki, no wtedy nie zwracaliśmy aż tak dużej uwagi, ale przyjaźnie, głównie ze względu na charakter, zostają przez długie lata.
To prawda, jeżeli są prawdziwe, to z pewnością. I tutaj też masz rację. Chłopcy, a wy co cenicie najbardziej w płci pięknej? Miłosz.
No to chyba wszyscy się z tym zgodzimy, że jednak charakter, taka właśnie wyrozumiałość, dogadywanie się z drugą połówką.
Miłosz, no ale popatrz, młodzi twoi koledzy, młodzi chłopcy, którzy chcą poznać, prawda, swoje dziewczyny, swoje sympatie. Myślisz, że najpierw patrzą w głąb takiej dziewczyny, czy jednak patrzą na to, jak wygląda, prawda, jak się ubiera, jak się zachowuje?
No tak, zdecydowanie najpierw jednak popatrzą, jak wygląda ta druga połówka, no ale potem poznają ją i widzą, że mają dobre serce.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że to tak idzie, można powiedzieć, w parze, ten wygląd z charakterem.
Tak.
Ze spotkania na spotkanie przekonujemy się, co takiego jest w tej kobiecie, co mnie pobudza do działania, co sprawia, że chce mi się żyć. Czy tak to wygląda?
Dokładnie tak.
<laughs> Patryk, a ty co cenisz najbardziej?
Ja również się zgadzam z moimi poprzednikami, lecz moim zdaniem na przykład kobieta według mnie nie musi nakładać tonę makijażu tak naprawdę, ponieważ są same w sobie naturalnie piękne. Nie muszą tak jakby po prostu zakrywać tej swojej prawdziwej twarzy tak naprawdę. One już są same w sobie, jak wstaną takimi, można powiedzieć, że poetkami.
Ale pięknie ująłeś to w taki poetycki sposób. Naprawdę cieszę się, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że słuchają nas też młode kobietki. I tutaj się z tobą zgodzę, że widząc na tych szkolnych korytarzach młode dziewczyny, naprawdę bardzo ładne, a mają niestety na sobie właśnie makijaż dogłębny. Pytanie po co? Kiedyś pamiętam, jak jedna z uczennic zapytała mnie, a dlaczego ja nie farbuję włosów? Więc powiedziałam, że co ja będę robiła, droga Aniu, w wieku swojej mamy. I rzeczywiście to, co powiedziałeś, są piękne same w sobie i nie trzeba tego psuć. Dlatego, drogie dziewczyny, zapamiętajcie, to nie mówię ja, kobieta w podeszłym wieku, tylko mówi to wasz kolega, młody chłopak, który widzi was każdego dnia na korytarzu, obserwuje i na podstawie tego snuje tutaj takie rozmyślania, rozważania, z którymi się zgadzam naprawdę w 100%.
Drodzy panowie, powoli wkraczacie tak naprawdę w dorosłe życie. Tutaj za chwilę sześciu panów skończy szkołę, zda maturę, pójdzie na studia, na wymarzone studia. I zwróćmy uwagę na to, że tak naprawdę, jakbyśmy na to nie patrzyli, to jest to czas bardzo ważny w waszym życiu. Chłopcy z liceum są w trzeciej klasie, a więc też za rok opuszczą mury szkoły. Jesteście, mam nadzieję, pozytywnie nastawieni do przyszłości, staracie się mądrze planować każdy swój krok. I jak myślicie, czy prawdziwi mężczyźni powinni wspierać swoje kobiety? Myślę tutaj o tych waszych połówkach, ale kiedyś, jak już zostaniecie małżonkami, czy powinniście wtedy wspierać swoje żony w przyszłości?
Myślę, że na tym opiera się miłość właśnie i też większość relacji, które mamy na co dzień, że możemy wesprzeć kogoś i też ta druga osoba może nas w trudniejszym czasie też wspomóc i szczególnie właśnie w takich relacjach damsko-męskich, w trudniejszych chwilach trzeba się wspierać, żeby właśnie wytrwać w tym dorosłym życiu.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo, że powiedziałeś nam o tym. Jak myślicie? Pytanie do pozostałych. Czy prawdziwy mężczyzna powinien wspierać swoją kobietę? Oliwier, myślisz, że powinien, czy też nie?
Ja myślę, że jak najbardziej powinien wspierać swoją drugą połówkę, ale tak samo uważam, że kobieta powinna również wspierać mężczyznę. Myślę, że na tym opiera się związek.
Ależ oczywiście zgadzam się z tobą w 100%. Małżeństwo to taki kompromis, prawda? Więc, ale wiemy zawsze, że możemy na kogoś liczyć. I mówię to już wam jako mężatka z 20-letnim ponad nawet stażem. I to jest właśnie piękne, że tutaj bardzo dziękuję swojemu małżonkowi, który zawsze jest i na którego zawsze mogę liczyć. I właśnie, tak jak powiedzieliście, czuję się wtedy bezpieczna i jest mi z tym bardzo dobrze. Dawid, czy prawdziwy mężczyzna powinien wspierać swoją kobietę?
Według mnie każdy mężczyzna powinien wspierać swoją kobietę, ponieważ to wynika z miłości. Miłość jest przede wszystkim wsparciem tej drugiej osoby. Każda z połówek musi coś wnieść do tej relacji.
Dokładnie. Panowie mówicie, że powinien wspierać, ale ja chciałabym was dopytać, a w jaki sposób można wspierać kobiety? Jak myślicie, macie jakieś pomysły, czy jeszcze nie? Patryk, w jaki sposób może mężczyzna wspierać kobietę? Czy na przykład kiedy zostaniesz mężem, to możesz zrobić zakupy, posprzątać dom, odkurzyć, zatankować samochód i tak dalej, i tak dalej?
Tak, właśnie na tym, jak tutaj inni wspomnieli, opiera się związek, czyli tak, bym wspierał kobietę na przykład poprzez to, że Pomagałbym jej w przygotowaniu obiadu, tak? Albo na przykład, gdy przychodzą goście, gdyby przyszli do nas goście, no to wiadomo, trzeba przygotować. Kobieta zrobi sałatkę, ja zrobię na przykład pokroję mięso. No mniej więcej na tym to by tak polegało, tak bym wspierał. Oczywiście zakupy również bym robił, tak.
Pięknie. Drogie panie, czy wy tutaj słyszycie jakiś wspaniały kandydat na męża? Dobrze, dziękuję ci bardzo. Szczepan, a jak ty uważasz, że mężczyzna może wspierać kobietę? Czy będziesz kiedyś w przyszłości swojej żonie na przykład mył samochód, odkurzał mieszkanie?
Myślę, że każdy swoim samochodem się powinien zająć.
Naprawdę tak myślisz? I nie posprzątałbyś żonie samochodu? Ja na przykład też jeżdżę samochodem, ale nie cierpię sprzątać w samochodzie w domu. Owszem, ale auta? Nie. O tankowaniu nawet nie wspomnę. Więc jestem bardzo wdzięczna swojemu małżonkowi, że zawsze robi to on, ba, że nauczył to naszych synów i też panowie, moi właśnie synowie często mówią: mamusiu, to my ci poodkurzamy w samochodzie. Super chłopcy, zatankujcie, poodkurzajcie. A ty, Szczepan, naprawdę myślisz, że kiedyś w przyszłości twoja żona będzie musiała sobie sama sprzątać w tym aucie?
No mi by się z czyjegoś samochodu nie chciało sprzątać.
Och, to chyba jeszcze nie kochałeś aż tak bardzo, a może po prostu dlatego tak mówisz, że jeszcze nie masz żony. Proszę Państwa, to wszystko, tak jak mówicie, zależy od mężczyzn. Miłosz się tutaj uśmiecha. Miłosz, ty myślisz, że ty będziesz sprzątał kiedyś w przyszłości swojej żonie samochód i tankował?
Jak najbardziej myślę, że nie sprawiłoby mi to problemu, ale to też dogadywanie się coś nawzajem. Ja bym zrobił coś i moja połówka właśnie coś innego dla mnie, nie?
Właśnie.
Dobrego.
A twoja żona w tym czasie przygotowałaby obiad.
Obiad, jasne.
Szczepan, a jeżeli twoja żona w tym czasie przygotowałaby obiad, to jednak umyłbyś ten samochód, czy też nie?
Wtedy to już bym się chyba przemógł i bym umył.
Brawo dla Szczepana, czyli drodzy panowie, widzicie, nawet jeżeli inaczej patrzycie na pewne rzeczy, to tak naprawdę i tak można zmienić swój punkt widzenia. Super, ale jeszcze chciałam zapytać o jedną rzecz. Czy wy jako młodzi mężczyźni dostrzegacie różnicę, jeżeli chodzi o emocje u mężczyzn i u kobiet? Obserwujecie zresztą swoje mamy, babcie, ciocie, drugie połówki, koleżanki w klasie, na korytarzu, przyjaciółki i tak dalej. I czy widzicie różnicę, jeżeli chodzi o te emocje? Jak wam się wydaje? Dawid, dostrzegasz jakieś różnice, czy też nie?
Uważam, że mężczyźni mniej emocjonalnie podchodzą do życia niż kobiety.
W niektórych sytuacjach lepiej radzą sobie ze stresem i mniej panikują w wielu ciężkich sytuacjach.
Masz rację i dlatego jesteście nam bardzo potrzebni, bo kiedy kobieta nie wie, co zrobić, to wy stoicie obok i swoim męskim ramieniem potraficie wesprzeć te delikatne istoty. I to jest piękne. A ty, Dawid, dostrzegasz różnicę?
No myślę, że ta różnica jest. Właśnie mężczyźni próbują zachować tak zwaną zimną krew. Kobiety często myślą bardziej racjonalnie, bardziej skrupulatnie podchodzą do tych spraw, rozmyślają nad pewnymi sprawami. No, mężczyźni nie są dosyć tacy drobiazgowi.
To prawda, panowie, dla was jest kolor biały, czarny, czerwony i koniec, kropka. Kiedy mówię seledynowy, czy każdy z was wie, o jaki kolor chodzi? Kiedy mówię purpurowy i tak dalej. I to są właśnie te różnice. Ale kiedyś też słyszałam właśnie, jak to kobieta idzie spać na przykład i jak idzie spać mężczyzna. Kiedy kobieta mówi, że idzie spać, to po drodze jeszcze zrobi tysiące rzeczy. Nie wiem, nakarmi psa, wyjmie mięso na obiad na drugi dzień, napisze dziecku usprawiedliwienie, przyszyje guzik, posprząta w łazience, przetrze jakieś kurze, jeszcze zajrzy do każdego dziecka, jeszcze porozmawia z każdym dzieckiem. I tak dalej, i tak dalej. I mąż zdziwiony pyta, to jeszcze nie poszłaś spać? Natomiast kiedy mężczyzna mówi idę spać, to po prostu wyłącza telewizor, gasi światło i idzie spać. Czy tak to wygląda? Patryk tak na mnie patrzy. Patryk, czy tak to wygląda z męskiego punktu widzenia?
Myślę, że tak to wygląda z męskiego punktu widzenia. Mężczyźni jak coś powiedzą, to po prostu to zrobią, a kobieta jak coś powie, to i tak jeszcze zrobi inne czynności, które na przykład jej się przypomniały, a musiałam jeszcze to zrobić. No i a mężczyźni to raczej tak odkładają, a jednak na później.
Mhm. Czyli, proszę państwa, takie są fakty. Szczepan, zgadzasz się z tym?
Zgadzam się.
Ale tak to obserwujesz rzeczywiście, że panowie są konkretni, a kobiety to tak mówią czasami coś innego, a robią co innego?
Tak to właśnie obserwuję. Jeżeli mówię, że coś zrobię, to to robię, a nie jak w przypadku na przykład mojej mamy, że coś mówi i to jeszcze trzeba czekać, aż to zostanie wykonane, bo są jakieś po drodze obowiązki.
Ale właśnie, a po drodze wykonuje te obowiązki. Popatrzcie, jak wasze mamy funkcjonują. Gotuje obiad, nastawia pranie, rozwiesza pranie, piecze na przykład jakieś ciasto i powiedzmy jeszcze w międzyczasie myje okna albo odkurza i ściera kurze w salonie. Czy wy tak potraficie? Przecież wy jak gotujecie obiad, przygotowujecie na przykład posiłek, to tylko przygotowujecie posiłek. Sławek chce tutaj zabrać głos.
Tak, właśnie mężczyźni, jeżeli robią jedną rzecz, to nie potrafią skupić się na innych jeszcze na przykład trzech lub czterech rzeczach, tylko wykonują to jedno, a nasze mamy właśnie Jeżeli robią jedną rzecz, to potrafią zrobić jeszcze kilka obowiązków naraz.
A czy myślisz, Sławek, że to jest źle?
No nie, właśnie to jest dobrze, ponieważ uczy to wykonywania obowiązków.
Dokładnie, bo gdyby kobieta robiła tylko jedną rzecz, no to drodzy panowie, niestety jakby się zajęła w poniedziałek praniem, to obiad z poniedziałku mielibyście w piątek. Także widzicie, jak to wygląda. Ale rzeczywiście mózg kobiety działa inaczej, a mózg mężczyzny inaczej. I drodzy panowie, musicie też pamiętać, żeby kiedyś zrozumieć swoje kobiety, swoje żony przyszłe, żeby teraz zrozumieć swoje mamy, bo rzeczywiście czasami staramy się zrobić więcej rzeczy od razu, ale to nie wynika z tego, że nie jesteśmy zorganizowane, tylko dlatego, że chciałybyśmy dla tego domu, dla tych swoich ukochanych domowników zrobić dzieci, męża jak najwięcej, jak najwięcej. Czyli cieszę się, że to zauważacie, bo nie oszukujmy się, ale to są po prostu fakty. Tak jesteśmy skonstruowani i chciałabym tutaj zaapelować do wszystkich panów, że po prostu takie kobiety są. I czasami warto pójść na ten kompromis, dogadać się, bo tak jak mówią tutaj chłopcy, związek jest oparty na takim dogadywaniu się, na pójściu na różne kompromisy. Wszystko po to, żeby żyło nam się lepiej. A panowie, tak na zakończenie chciałam zapytać, czy w ogóle można zrozumieć kobietę? Czy da się zrozumieć kobietę? Radek się uśmiecha, Miłosz kiwa głową, że nie. Radek, da się zrozumieć kobietę? Jak się człowiek trochę postara?
Można próbować, ale chyba najbardziej kobiety rozumią kobiety, bo jednak mężczyzna, brakuje mu takich zdolności, mam wrażenie, psychologicznych, żeby faktycznie zacząć tak myśleć jak kobiety.
Ale jeżeli panowie się postarają, to mam nadzieję, że uda im się zrozumieć właśnie te istoty piękne, istoty delikatne. I to jest najważniejsze. A wy, chłopcy, uważacie, że można zrozumieć? Oliwier, da się zrozumieć kobietę?
Ja myślę, że jest to trudne zadanie i myślę, że można próbować.
Pięknie, tak jest, ale wszystko jest trudne, nim stanie się łatwe. Także, drodzy panowie, przed wami wiele rzeczywiście jeszcze zadań do wykonania i zobaczycie, że skończycie szkołę, a pojawią się inne zadania, ale z którymi też zapewne sobie poradzicie. Także cieszę się serdecznie wam, chłopcy, dziękuję za to męskie spotkanie. Podkreślam, męskie spotkanie, bo jak już współpracujemy z Katolickim Radiem Zamość 10. rok, to jeszcze tylu panów przed mikrofonami podczas jednego spotkania nie zasiadło, przynajmniej kiedy ja prowadziłam audycję. I bardzo się cieszę, że przyjęliście moje zaproszenie. Dziękuję wam, że zechcieliście się podzielić takimi swoimi przemyśleniami na temat kobiet.
Mam nadzieję, że zarówno wy, jak i nasi słuchacze, a przede wszystkim drogie panie, znajdą w tej naszej audycji coś dla siebie. Coś, co być może pomoże im uwierzyć, iż są niepowtarzalne, że są naprawdę wyjątkowe, że są jedyne w swoim rodzaju. Niestety nasza audycja powoli dobiega końca, dlatego też korzystając z okazji pragniemy pozdrowić serdecznie całą społeczność szkolną, zarówno zespołu szkół w Lubaczowie, jak i liceum ogólnokształcącego. Życzymy wszystkim paniom zdrowia, życzymy spełnienia najskrytszych marzeń i życzymy samych radosnych dni. I życzymy przede wszystkim tego, żeby uwierzyły, że są naprawdę wyjątkowe i żeby uwierzyły w siebie. Dziękujemy wszystkim za uwagę i już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejną audycję. Do usłyszenia już za miesiąc.